Cześć, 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 siemanko. Dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie 15 z egzaminu próbnego z ósmoklasisty z matematyki z tego roku, 2026. Dana jest liczba taka i mamy wyznaczyć dwie kolejne liczby całkowite dodatnie, między którymi na osi liczbowej znajduje się liczba a i zapisać obliczenia. No dobra, w takim razie w tym zadaniu będziemy musieli to oszacowywać sobie mniej więcej, ile te pierwiastki wynoszą, lecz zanim to zrobimy, jak już to robiliśmy też wcześniej w innych filmach, musimy sobie troszeczkę tą liczbę a uprościć. Ta a, przepiszmy sobie to a, czyli to jest 2 pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 10 dzielone przez pierwiastek z 6. No i teraz, żeby już tego na tym etapie nie oszacowywać, ponieważ to by było dosyć ciężkie i żmudne, musimy sobie to przekształcić w taki sposób, że rozkładamy sobie wszystkie te nasze pierwiastki na iloczyny jakichś mniejszych liczb, na przykład 10. No 10 możemy zapisać sobie jako 5 razy 2, czyli po prostu takie rozkłady na czynniki pierwsze robimy, takie co się robiło pod taką kreską, o, że to na 5, tu wychodzi 2 i na 2 to będzie 1. To jest to samo dosłownie. No i naszą szóstkę możemy zapisać sobie jako 2 razy 3. Czemu to zapisuję tak i czemu trójki nie zapisałem? Trójki nie zapisuję, no bo trójka to jest po prostu 3 razy 1, to nam nie jest potrzebne, ponieważ trójka to jest liczba pierwsza. A rozrzucam tylko te większe pierwiastki, ponieważ teraz jak sobie je rozpiszemy, to coś nam fajnego wyjdzie. Ponieważ jeśli dobrze pamiętamy, to mnożenie pod pierwiastkiem możemy zastąpić na mnożenie dwóch oddzielnych pierwiastków i to właśnie u nas teraz zrobimy. Z tego wzoru skorzystamy, z pierwiastków. W takim razie nasze a przekształcimy do postaci 2 pierwiastki z 3 nam zostaną, no bo tego już nie zamienimy inaczej, razy pierwiastek z 10 to jest inaczej po prostu pierwiastek taki wielki z 5 razy 2, no bo końcowo 5 razy 2 no to też da nam 10, czyli to się zgadza, i dzielone przez pierwiastek z 2 razy 3 to też się dalej zgadza. I teraz to, co zrobimy, to na tym etapie skorzystamy z tego wzoru, co się nauczyliśmy podczas działu z pierwiastkami, czyli że możemy takie pierwiastki sobie rozdzielać. Znowu nasz pierwszy pierwiastek zostanie, czyli dwa pierwiastki z 3 zostaną. Potem mamy razy pierwiastek z 5 i razy pierwiastek z 2. Ok. I teraz jeszcze dół, pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 3. Dobra. Jak to już mamy, to coś możemy zauważyć, ponieważ jeżeli dobrze pamiętamy, jeżeli takie same pierwiastki istnieją i w liczniku, i w mianowniku oraz ani w liczniku, ani w mianowniku nie ma żadnego dodawania ani odejmowania, to możemy skracać. W każdym ułamku możemy coś skracać, jeżeli da się przez coś dół i górę skrócić. W tym wypadku u nas widzimy, że niektóre pierwiastki powtarzają się zarazem i w liczniku, i w mianowniku. Na przykład pierwiastek z 3 pojawia się i w liczniku, i w mianowniku. No i tak samo pierwiastek z 2 pojawia się i tutaj, i tutaj. W takim razie my sobie je wykreślimy, czyli skreślamy pierwiastek z 3 w liczniku z mianownikiem i tak samo pierwiastek z 2. I to, co nam zostanie, to będzie 2 pierwiastki z 5, ponieważ tu będzie tylko 2 razy pierwiastek z 5, więc to jest 2 pierwiastki z 5 i dzielone przez 1. No a coś takiego to jest po prostu 2 pierwiastki z 5. Czyli jak teraz widzimy, że to jest o wiele przyjemniejsza forma do rozwiązywania tego zadania. Mamy a, które jest równe 2 pierwiastki z 5. I teraz to, co musimy zrobić, to oszacować, pomiędzy jakimi liczbami na osi liczbowej znajduje się ta liczba a. Więc żeby to zrobić, musimy sobie oszacować nasz pierwiastek w tej liczbie a. W naszej liczbie a znajduje się pierwiastek z 5. Pierwiastek z 5 <clears throat> jest większy i mniejszy. Tutaj pytanie, od jakiego pierwiastka jest większy, od jakiego pierwiastka jest mniejszy i te pierwiastki zarazem muszą być policzalne, czyli wiemy, jakie z nich są wyniki. No, pierwiastek mniejszy od pierwiastka z 5 to jest pierwiastek z 4, który umiemy policzyć, a pierwiastek większy to jest pierwiastek z 9. No i pod spodem zapiszmy sobie wyniki tych dwóch pierwiastków skrajnych, czyli to będzie 2 jest mniejsze od pierwiastka z 5 i to jest mniejsze od 3. Czyli wiemy, że nasza piątka znajduje się pomiędzy dwójką a trójką. W takim razie, jak już to wiemy, to teraz spójrzmy jeszcze raz na naszą liczbę a. Nasza liczba a miała postać 2 pierwiastki z 5. I tutaj pojawia się mały kłopot, ponieważ oszacowaliśmy nasz pierwiastek, no i nasz pierwiastek jest pomiędzy dwójką a trójką. Nie wiemy dokładnie, ile on tam wynosi, wiemy tylko, że jest pomiędzy dwójką a trójką. I gdybyśmy teraz chcieli sobie policzyć, ile to nasze a wynosi, no to policzylibyśmy sobie, że nasze a to jest po prostu 2 razy coś. I tego czegoś nie znamy. I w jaki sposób to coś policzyć? No, nie wiemy, czy tutaj wstawić na przykład 2,1, czy może 2,6. Nie wiemy, ile tutaj wstawić, a to zależy, ponieważ jakbyśmy wstawili 2,1, wynik by nam wyszedł 4,2. Jakbyśmy wstawili 2,6, wynik by nam wyszedł 5,2. Czyli widzimy, że wychodzą różne wyniki, a tam było powiedziane, że mamy podać dwie liczby całkowite, czyli jedną mniejszą, jedną większą od tej liczby a. No to do tego pierwszego wyniku odpowiedzią byłoby 4 i 5, a do drugiego wyniku byłoby 5 i 6. No bo 5,2 znajduje się pomiędzy piątką a szóstką, a 4,2 pomiędzy czwórką a piątką, czyli widzimy, że są dwie całkowicie inne odpowiedzi. I jak to zrobić poprawnie? W tym przykładzie dalej będziemy z takiego oszacowywania korzystać, tylko zanim to zrobimy, przydałoby się tą dwójkę, która stoi przed pierwiastkiem, wciągnąć pod pierwiastek. Jak ją wciągniemy pod pierwiastek, to będziemy W stanie wtedy dokładniej określić, pomiędzy jakimi liczbami całkowitymi znajduje się ten pierwiastek. Czyli jak tą dwójkę wciągnąć teraz pod pierwiastek? Żeby dwójkę wciągnąć pod pierwiastek, trzeba ją podnieść do takiej potęgi, jaki jest stopień tego pierwiastka. Stopień tego pierwiastka to jest po prostu 2, ponieważ nie jest on napisany. Czyli żeby tą dwójkę wciągnąć pod pierwiastek, trzeba zapisać sobie duży pierwiastek, bo to będziemy wciągać. Piątkę przepiszemy i razy, ponieważ pomiędzy dwójką a pierwiastkiem stał znak mnożenia, razy 2 do 2, czyli 2 do drugiej, ponieważ stopień pierwiastka to jest 2. No jak sobie to policzymy, to to będzie 5 razy 4 pod pierwiastkiem, czyli to z tego wychodzi pierwiastek z 20. I teraz dalej nie zmieniliśmy tego a, tylko po prostu przekształciliśmy jego formę. I teraz, żeby to a oszacować, to oszacujemy sobie ten pierwiastek z 20, czyli pierwiastek z 20 jest mniejszy i większy od jakiegoś pierwiastka. No jest większy od pierwiastka z 14, z 16, ale jest mniejszy od pierwiastka z 25. Jak teraz sobie to policzymy, to pierwiastek z 16 to jest 4, jest mniejszy od pierwiastka z 20, jest mniejszy od piątki. I to jest nasza odpowiedź, czyli nasza liczba a, czyli nasz pierwiastek z 20 na osi liczbowej, gdybyśmy sobie tak narysowali, znajduje się gdzieś, no nie wiadomo czy tu, czy tu, czy tu, to nie ma znaczenia, ponieważ o to nas nie pytali, ale wiemy, że znajduje się gdzieś pomiędzy pierwiastkiem z 16 a pierwiastkiem z 25, czyli pomiędzy czwórką a piątką, a to są nasze już liczby całkowite.